Okej, ziomeczki, witam was w kolejnym odcineczku z modyfikacji do Minecrafta i w tym momencie wam coś powiem. Sorki, że będą tylko odcinki z modyfikacji, nie z WBK, ale nie mam, normalnie po prostu nie mam czasu, ponieważ tak jak mówiłem w wcześniejszym odcineczku, po prostu poprawiam oceny i jest to dla mnie najważniejsze w tym momencie, nie YouTube, to schodzi tak jakby na drugi level, ale będę się starał, żeby te odcinki były jak najbardziej zwięzłe, szybkie, na temat i przede wszystkim ciekawe, więc lecimy z kolejnym modem, ten jest, nazywa się Lucky Drinks Mod, który dodaje, tak jak sam nazwa wskazuje, Lucky Drinki, czyli szczęśliwe picie, nie wiem jak to się nazywa, ale dodaje ono właśnie takie picia, które, tak jak sam nazwa wskazuje, tworzą takie coś jak Lucky Bloki, czyli naprawdę epicki mod. Mam tutaj sobie koksa, ponieważ przyda się nam, uwierzcie mi, więc sobie go zjem. I mamy tak, pierwsze trzy: Flowstone Mixture, Flowstone Mixture podstawowy, może zrobimy tak, Explosive i Flowstone Mixture Mystery. Każdy inna ma po prostu wyższy poziom i coś tam dodaje innego. Nie można ich na razie skraftować, znajdują się tylko w dungeonach i tylko w na przykład wioskach NPC-ów i tak dalej, i tak dalej. Więc spróbujemy sobie wypić kilka, no i zobaczymy, testujemy. <clears throat> Uwaga, czy mamy szczęście, czy nie. Uwaga. O, na razie nic, ten pierwszy najczęściej nic nie robi, ale może nas zabić, może nam zabrać pełno życia. No może nas przyspieszyć, jak widzicie, no zobaczcie, jakie mamy efekty. Zobaczymy dalej. No, na razie mam szczęście, jak widzicie, ziomeczki. Tyryryry. No nie, muzyka z Minecrafta, tego to ja nie chciałem, sorry. Dobra, jeszcze raz. Nic, cały czas nic. Okej, dostaliśmy, znaczy spadł nam speed. No jak widzicie, ten drink nie jest zbyt mocny. Po prostu on ma taką jakąś malutką, malusieńką szansę, że nam coś da i najczęściej nam nic nie robi, albo zabiera nam po prostu życie i nie chcę wam to pokazać, ale jak widzicie, mam naprawdę duże szczęście, nie może mnie nic trafić. Nawet piorun? Nie? Nie, nic, nic. Okej, nie, to lecimy z następnym, to już jest Unstable, ten pierwszy jest Energizer, czyli taki po prostu, że ma tą szansę jakąś, na największą szansę na przykład na Energy, że nas po prostu przyspieszy. Następną rzeczą jest to Unstable, on już może naprawdę rzeczy nam dziwne narobi, wypijemy go, uwaga. Właśnie takie, dobra, odsuniemy się może troszeczkę, jedno TNT już wybuchło oczywiście, dobrze, że mam speeda na razie. Lecimy dalej. Następne TNT, no super, no to widzę, że mam farta. Wypijemy dalej. Dobra, nic teraz. Nic się nie dzieje, kurde. O, widzieliście? O to mi chodziło. Jeszcze by to nas zabiło, dlatego mam przy sobie koksa i naprawdę to mi pomoże w tym momencie. Uwaga. Ja, jeszcze nic. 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 Są takie rzeczy jak na przykład piorun, TNT i właśnie piorun mnie trafił. Na szczęście mnie nie podpalił, uff. No i to chyba tyle na Mystery Drink. O nie, dobra, mam koksa, ziomeczku, nic na to nie poradzisz. No i powiem wam, że właśnie, dostałem teraz w tym momencie chyba poison. Nawet tego nie ma, jak widzicie, te efekty po prostu nie pokazują się te efekty po prostu. Pijemy dalej tak do 43, tak jak jest tam. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Chyba sobie nałożyłem efekty poisona, więc muszę sobie zjeść mojego koksa. Pijemy dalej, uwaga. Jest, mamy slowness, o Boże, zobaczcie, gdy będziemy mieli slowness, Nawet tego nie widać, zobaczcie na to. Jeszcze wszystkie itemki mi wyrzuciło. Dobiegniesz do tego mleka, Wertex! Dobiegniesz! Szybko, pij, pij! No nie, i muszę zginąć, naprawdę. Okej, wróciłem na miejsce mojego umarcia, tam gdzie po prostu umarłem. I zobaczcie, jak te rzeczy są porozrzucane. Jedna była tam, druga jest tu. No więc naprawdę, gdy użycie tego potka, uważajcie na wasze rzeczy. Najlepiej to w domku robić w sumie. W miejscu, które znacie po prostu. Mod jest 1.7.2 na 1.6.4, w ogóle nie ma tego moda, więc szkoda, będę dodał sobie do paczki, ale zobaczymy. Ja założę sobie moje ubranka, że tak to ujmę. Poukładam rzeczy tak jak były. No, widzicie, nawet mleko czasami nas nie ratuje przed takimi rzeczami, więc naprawdę jest żal. Więc cóż, lecimy dalej. To już były Unstable, teraz Explosive. No, Explosive. Sama nazwa wskazuje, będzie nieźle. Dobra, game mode 0. Okej, próbujemy. Explosive, uwaga! I... O, widzieliście? Zrobił mały wybuch i trochę nam zabrał życia. Na szczęście nie aż tak dużo. To nie był najgorszy explosive. Lecimy dalej. Okej, teraz wyrównał to w paski. Dobra, dobra. Okej, rozumiem. Następne. O, teraz wybuch. Okej. Ciśniemy dalej. Teraz ja wyskoczyłem do góry. Teraz dostałem damage. Widzicie, cały czas dostajemy po prostu jakieś tam obrażenia od eksplozji, a więc naprawdę jak nie jesteście na koksach, to nie warto tego robić. No zobaczcie, jak to wszystko wybucha tutaj pięknie, ładnie. Ja może sobie włączę gamę moda. Gamę moda w ogóle, what the fuck. Mode 1, okej. I sobie stąd wyskoczę. No i zobaczcie, jakie do dziury robi. Więc uważajcie, nie w swoim domku. Na pewno nie. Oczywiście nie jest taka mocna ta modyfikacja jak Lucky Bloki. No i w sumie myślę, że to jest plus, ponieważ no niektóre, że tak to ujmę, potrafią niszczyć rzeczy i to naprawdę mocno. Lecimy dalej, mam nadzieję, że ten po prostu mod będzie upgrade'owany jeszcze dalej, bo już naprawdę jest ciekawy. Teraz Mystery. On ma taką gigantyczną szansę, sobie to pokażę i zaryzykuję, że nam da gigantyczne bonusy, zobaczcie na to. Okej! To jest bonus Mystery. Nie skomentuję tego, okej? <laughs> Nie skomentuję. Tu, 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 tu. Oh yeah. O tak, o tak, o tak. Okej, ziomeczki, to było na tyle. Żegnam się z wami w tym momencie, bo Wertex teraz szybko macha ręką i będziemy dzisiaj się... <laughs> To jest naprawdę kozacki mod, więc mam nadzieję, że jeśli wam on się podobał, zostawcie łapę w górę, bardzo mnie to zmotywuje. Już nie chcę dobijać, ponieważ ostatnio strasznie mówiliście, że nie chcecie, żebyście dobijali tych łapek. No dobra, ziomeczki, więc zobaczymy. Ja nie proszę o żadne łapki, zobaczymy, ile dzisiaj wam się uda tych łapek dobić. Jak będę widział, że tych łapek jest mało i się nie udzielacie pod odcinkami, to wrócę do starej metody, więc trzymajcie się, cześć. Do następnego odcinka bijecie na Aska, Facebooka, tak dalej, tak dalej. Do następnego odcineczka, trzymajcie się i hejos! Na razie, ziomeczki. 3, 2, raz, strzała!